O tym, że Stowarzyszenie Szansa od lat prężnie działa w naszym mieście, nie trzeba nikomu mówić. Nasza kamera wielokrotnie rejestrowała rozmaite działania na rzecz dzieci i młodzieży realizowane przez zarząd stowarzyszenia. Tym razem udaliśmy się do świetlicy Szansy, aby dowiedzieć się, co nowego przygotowano dla dzieci i jakie projekty są zaplanowane na najbliższe miesiące.
Zarząd Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa wraz z panem burmistrzem Janem Zieniukiem przygotował to pomieszczenie, zostało wymalowane, odświeżone, przemeblowane, żeby dzieci mogły tutaj odrabiać lekcje i mieć wspólnie troszeczkę zabawy. Zapraszamy dzieci. Świetlica jest czynna od godziny 10 do 17. Świetlicą opiekuje się i za to odpowiada pani Ania Tokarczyk, którą będę prosił, żeby przedstawiła, w jakim programie wzięliśmy udział i co wygraliśmy.
Na początku września tego roku Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa wraz z pracownią Orange, która znajduje się w jednym z pomieszczeń świetlicy, wzięło udział w konkursie zorganizowanym przez Fundację Orange. Konkurs miał na celu wyłonienie 5 pracowni spośród 50 na terenie całego kraju, z których dzieci w wieku od 10 do 12 lat pojadą do Warszawy i wezmą udział w międzynarodowych warsztatach nauki projektowania. Warsztaty te organizowane są w 4 krajach, właśnie w Polsce, w Francji, Hiszpanii i Rumunii. Są one organizowane w ramach Europejskiego Tygodnia Kodowania. Właśnie kilka dni temu otrzymaliśmy wiadomość, że nasza pracownia jako jedna z 5 może pojechać. Fundacja Orange zapewni przejazd 2 opiekunom oraz 10 dzieci, które z nami pojadą. Mamy zapewniony nocleg, jako że jesteśmy jedną z najdalej oddalonych pracowni. Z tego też względu skorzystamy na tym, bo razem z dziećmi będziemy mieli możliwość zwiedzenia Warszawy, pokazania im najbardziej takich znanych miejsc jak Pałac Kultury, Kolumna Zygmunta czy Syrenkę oraz Pomnik Nieznanego Żołnierza. W dniu 11 października mamy zorganizowane od 10 do 14 warsztaty, podczas których dzieci będą uczyły się programowania, będą miały dostęp do komputerów, realizowały swoje pomysły pod okiem fachowców, a pod koniec warsztatów wspólnie z innymi kolegami, koleżankami podzielą się tym, nad czym pracowały, z kolegami, koleżankami z tych pozostałych krajów za pomocą online.
Po obiedzie Fundacja Orange zaprasza wszystkich uczestników do zwiedzania Instytutu Kopernika, po czym wrócimy do domu. Cieszymy się bardzo z wygranego tego konkursu, ponieważ nasze dzieci nie tylko zwiedzą Warszawę, ale poszerzą swoje umiejętności, spotkają się z innymi dziećmi, także innych narodowości. A poza tym półtora miesiąca po naszym wyjeździe do nas, do Czarnego, do pracowni przyjeżdżają panowie instruktorzy, którzy poprowadzą dalszą część szkolenia, przywiozą materiały edukacyjne i odpowiedzą na dręczące dzieci pytania. Możemy też powiedzieć, że podzielić się taką informacją, że w niedługim okresie będziemy startowali w konkursie o utworzeniu klubu sportowego przy stowarzyszeniu, gdzie Fundacja Orange pokryje koszty i zafunduje sprzęt i niezbędne rzeczy, aby dzieci mogły rozwijać się sportowo.